Witam moich kochani w 5 sposobach na. Prosiliście o 5 magicznych sposobów na naukę, dlatego przychodzę do Was właśnie z takim filmem. Pierwsze 3 sposoby będą to sposoby talizmanowe, sposoby runiczne, drugie łatwy rytuał i nieco trudniejszy rytuał. <laughs> Także zaczynamy. Słuchajcie, egzaminy są różnego rodzaju, dlatego też jeden skrypt runiczny niekoniecznie na wszystkie egzaminy będzie dobry, ale przede wszystkim zdajemy albo egzaminy umysłowe, tak, czyli coś musimy potrafić w sensie wiedzy, albo zdajemy egzaminy praktyczne, albo poprawki. <laughs> Tak? Czyli takie trzy sytuacje w życiu mogą się wydarzyć. I teraz słuchajcie tak, jeżeli macie egzaminy manualne, prawo jazdy, manualne, nie testy, jakieś egzaminy, nie wiem, pisania na maszynie, obróbki metalu, czegokolwiek, możecie zastosować runę Raido. Wygląda ona w ten sposób, czyli to jest takie R. I teraz tak, przy nauce i w momencie zdawania egzaminu narysujcie sobie ją na niewielkiej karteczce i miejcie ją przy sobie. Ja często, żeby nie zapomnieć w ferworze zdawania czegokolwiek, malowałam ten znak runiczny na nodze markerem. Nie widać pod rajtuzami, pod spodniami, a działa. Drugi sposób jest na egzaminy umysłowe, wszelkiego rodzaju testy, wszelkiego rodzaju egzaminy, gdzie musicie posługiwać się słowem, pisząc, mówiąc, opowiadając. Wtedy stosujecie talizman z runy Ansuz. Ona wygląda w ten sposób. Jest to runa wiedzy, runa mądrości, wspomaga nas w egzaminach. Możecie ją nosić przy sobie, namalować na nodze ręce, na kartce i mieć przy sobie, ewentualnie gdzieś cieniutko, jakimś ołóweczkiem w rogu klasówki. Także tę runę można w ten sposób wykorzystać. Trzecim sposobem, sposobem na zdanie egzaminu poprawkowego jest już bidruna złożona z kilku run. Jest to takie uzdrowienie wiedzy, ja to tak nazywam, dlatego że z tych głównych run, które tutaj widzimy, jest Uruz i jest Ansuz właśnie. Natomiast jeszcze wpisane są runy Naudis jako zmiana. Tutaj bidruny mają to do siebie, że dużo run jest wpisane. I właśnie w ten sposób wygląda znak, którym możecie posiłkować się, tak jak mówiłam, no poprzednimi sposobami. Nosić przy sobie podczas nauki, nosić przy sobie podczas egzaminu i to dotyczy wszelkiego rodzaju spraw poprawkowych. Jeżeli macie problem z poprawką manualną, pozwolicie, że ja tutaj O, to ten znak typu egzamin poprawkowy prawa jazdy, ten znak powinien wyglądać w ten sposób. Czyli słuchajcie, jeżeli pierwszy raz zdajecie egzaminy ustne, mówione Ansuz, pierwszy raz egzaminy manualne Rajdo, o, w ten sposób, wszelkie poprawkowe rzeczy manualne w ten sposób, wszelkie poprawkowe rzeczy niemanualne bez tego tutaj malutkiego znaczka. Dobrze, i to są takie sposoby talizmanowo-runiczne, natomiast wypisałam jeszcze dla Was dwa sposoby magiczne, no takie rytualne. Pierwsze to będą świece intencjonalne, czyli taki prosty sposób magiczny i używamy do tego dwóch kolorów świec osobno bądź naraz. Będą to świece niebieska i żółta. I teraz tak, jeżeli chcemy polepszyć sobie przyswajalność, ale również przekazywanie zdobytej wiedzy, czyli mamy egzaminy ustne na przykład, to używamy świecy niebieskiej. Bierzecie świecę niebieską, piszecie na niej swoje imię, datę urodzenia, zapalacie ją z intencją przyswojenia wiedzy i potem dobrego jej przekazania i podczas nauki ta świeca płonie. Świeca żółta jest rozbudzeniem intelektu, więc jeżeli macie egzaminy praktyczne, jeżeli macie egzaminy, gdzie trzeba coś na logikę, statystykę, logika właśnie, tak, to wtedy używacie żółtej świecy, bo ona rozwija intelekt i podczas nauki ta świeca oczywiście z imieniem, z datą urodzenia, zapalona z intencją rozwoju umysłowego, przy nauce będzie pomagała. Jeżeli wasze dzieci mają trudności z nauką, w momencie, kiedy im tłumaczycie, kiedy robicie pracę domową, zapalcie jedną z tych świec, nawet naprzemiennie. Niech to dodaje energii tej nauce. Zobaczycie, że będzie dobrze. Jeżeli mają dzieciaki problemy ze skupieniem, niebieski kolor uspokaja. Ta niebieska świeca będzie wtedy idealna. I piąty sposób, bardziej rytualny. Również wykorzystujemy do tego świecę niebieską i żółtą i tutaj najlepiej naraz. Kto potrafi, otwiera krąg, kto nie potrafi, robi to w ten sposób. Zapalając, oczywiście zawsze świece są z wypisanym imieniem i datą urodzenia tej osoby, która będzie zdawała egzaminy albo się miała uczyć. Zapalamy te dwie świece, mówiąc w ten sposób. Proszę powietrze o lotność myśli, a twardą ziemię o ugruntowanie. Przez ogień niech się wszystko ziści, przez wodę umocni. Niech tak się stanie. Podam Wam to jeszcze raz. Możecie wykorzystywać to zaklęcie, ale jeżeli będziecie podawać źródło tego zaklęcia, to źródłem jestem ja. <laughs> Więc dobrze by było, żeby jeżeli pójdzie w świat w porządku, tylko żeby było wiadomo, kto to stworzył. Kto to stworzył, wypraktykował, wypróbował i wie, że działa.
Jeszcze raz Wam powiem to zaklęcie. Proszę powietrze o lotność myśli, a twardą ziemię o ugruntowanie. Przez ogień niech się wszystko ziści, przez wodę umocni. Niech tak się stanie. Tutaj prosimy żywioły o możliwości. Dobrze, tyle chciałam Wam powiedzieć o zdanych egzaminach. Ja zapraszam bardzo serdecznie do oglądania, subskrybowania i bądźcie ze mną. Pa, pa!